Siemanko, z tej strony Kaluś. Dzisiaj gramy w Minecrafta Pocket Edition na modach. Przynajmniej oni mają mody, ja nie. Szkoda. Prowadzimy między sobą wojnę. Ja jestem ze Stachem, a Banan jest sam. Bo jego pomocnik. Nie ma go. No, ale Banan nie ma takich dużych szans wygrać. Ale gdzie banan jest? Gdzie banan? Stachu! Nie lataj. Szukaj banana, nie latasz. Ja tam widzę jedynie zombiaka. Banan gdzieś zniknął. Ciekawe, gdzie jest banan? Banan, jesteś? Otwieram drzwi. <laughs> Banan był przed naszą bramą. Uciekaj, Stachu! Walczę z bananem! Banan nie żyje! Banan szans nie ma. W sumie ja też nie mam zbyt dużych. Banan już opada z sił. Przychodzi, to ginie. A ja nie wiem, gdzie ja jestem. No i gdzie ja jestem? Oto pytanie. Jak na razie dobrze idzie. Stachu. Stachu was shot by banan. Banan zabił Stacha. Stacha! Czy wy to rozumiecie? Przecież to jest możliwe w ogóle? Przecież Stachu był moim dobrym pomocnikiem. No. Nie, zginąłem. Jestem bez itemów. Stachu, gdzie ty jesteś? Dobrze idzie. Ja mam kryjówkę doskonałą. Na jakiś czas starczy. Potem. A, ty sądzisz, że jestem w waszej fosie? Po co miałbym tak być?
Myślałem, że jestem w fosie. No nieprawda, nie widziałeś mnie. Trafił mnie. Stachu, daj mi itemy. Stachu, nie płyń w wodzie. Pomocy. Ej, no jestem bez itemów. Stachu, daj mi itemy. Dzięki, Stachu. Gdzie twoje itemy? Stachu, czemu ty strzelasz w banana strzałami regenerującymi? Jak w niego strzelisz, to on przy okazji życia będzie miał. Dobrze jest. Mam nadzieję, że to nie słyszeliście. Stachu, otwórz bramę. Czy a jest otwarta? Żyję, przeżyłem. Daj mi itemy. Do widzenia. <laughs> Banan został zamknięty. On drabinki będzie robił. Wchodzić na mury z łukami. Stachu, ty mi lepiej pomóż. Gdzie on? Wyparował. O! Nie wyparował jednak. Stachu, on drabinki zrobił. Weszedł do zamku. Nie. Nie może. Stachu, otwieraj szybko drzwi. Stachu! Stachu, ty pomóż mi wreszcie. A nie, kurde. Drabinki niszczy. Jest u nas, ja nie wejdę. Zastrzelili mnie. No, no. Mam to wygrać. Ej, no czemu brama jest wiecznie zamknięta? I czemu brama jest w naszym zamku? Oto pytanie. Nie, Stachu, daj mi się w domu. Bananie, daj mi się w domu przespać u mnie. Ja się odradzam w zamku, gdzie indziej, poza zamkiem. No Stachu, no i bananie jeden. Mylają mi się ich imiona. Podobne. Daj mi się przespać. Ja się odradzam gdzie indziej, nie w zamku. Włącz noc. Banan. Włącz noc. Włącz noc. Banan, bo chcę się przespać. No, chamstwo. Ja się chcę przespać. Z mojej strony to wszystko. Cześć. Do widzenia. Do następnego odcinka.